Nie jest z porcelany, nie jest ze szkła, jest z wosku. I to nie byle jakiego. W Meksyku i Hiszpanii mówią na nią La Muñeca de Cera, czyli lalka z wosku. Powstała w dziewiętnastym wieku, a legenda głosi, że jej twórca użył wosku stopionego z ludzkich ciał. Można więc powiedzieć, że to pierwsza lalka z recyklingu, eco-friendly, ale w wersji horror. Była zbyt doskonała. Jej oczy, podobno z prawdziwej rogówki, zdawały się śledzić każdego, kto na nią spojrzał. Rodzina, która ją kupiła, długo się nią nie nacieszyła. Najpierw zniknęło dziecko, potem znaleziono je martwe, a na koniec lalka zniknęła sama. Czyli miała lepszą strategię ucieczki niż większość polskich dłużników <laughs> alimentacyjnych. Od tamtej pory pojawia się w różnych domach. Kupiona przypadkiem, podarowana, znaleziona. I każdy właściciel twierdzi, że nie postawił jej tam, gdzie stała ostatnio. Czasem jej wosk wydaje się cieplejszy, jakby oddychała. A czasem w nocy słyszysz szepty albo szuranie małych woskowych stóp po podłodze. Ale spokojnie, może to nie lalka, tylko twoja była wróciła po rzeczy albo po twoją duszę. Więc jeśli kiedykolwiek zobaczysz starą woskową lalkę w antykwariacie, nie podnoś jej. Nie patrz jej w oczy, a już na pewno nie zabieraj jej do domu. Bo zanim się obejrzysz, może okazać się, że masz nowego współlokatora. I nie, nie będzie płacił połowy czynszu. Jeśli się odważysz, zajrzyj do opisu.